Cześć! Porozmawiajmy o równowadze, o jednym z 5 filarów filozofii Sebastiana Kneippa. Czym jest równowaga? Równowaga to spokój. Wydaje się być tym najtrudniejszym do osiągnięcia, co nie oznacza, że nie jest niemożliwy. W czasach, które obecnie mamy, ten spokój jest nam szczególnie potrzebny. Jesteśmy narażeni na silne działanie stresu i ten stres, taki długotrwały, jest dla nas bardzo szkodliwy. W ogóle wiemy, że stres jest przyczyną wielu chorób cywilizacyjnych. I teraz, żeby zrównoważyć te hormony stresu, czyli adrenalinę i kortyzol, które właśnie w tym dużym stężeniu są dla nas szkodliwe, dostarczmy sobie tych hormonów pozytywnych, hormonów szczęścia, błogiego spokoju, radości, czyli endorfin. Czy możemy sobie, będąc w domu, takie szczęście, takie przyjemne chwile, które pozytywnie wpłyną na nasz organizm i na naszą psychikę, podarować? Tak, jest kilka takich rytuałów, które możemy wykonać. Myślę, że każdy z Was ma własne, które mógłby zastosować. Potrzeba na to tylko czasu i ja Wam bardzo gorąco polecam ten czas znaleźć. Wystarczy 30 minut. I tak na przykład wieczorem polecam Wam gorąco szczotkowanie ciała na sucho. Wspaniale pobudza krążenie. Następnie można wziąć sobie relaksującą kąpiel w pięknie pachnących olejach. A do tego zakończyć ten rytuał zimnym, wręcz lodowatym prysznicem. I to naprawdę nas bardzo fajnie, pozytywnie pobudzi. Polecam zaparzyć sobie kubek gorącej, zielonej herbaty, która ma działanie prozdrowotne. I do tego przeczytać sobie jakąś lekką, przyjemną lekturę. Nie smutną, ciężką książkę, ale taką właśnie radosną, pogodną. To samo tyczy się filmu. Obejrzyjmy jakieś familijne kino, komedię, dobry, lekki film, nie ciężki, wojenny, trudny, po prostu przyjemny. Coś, co już podniesie poziom naszych endorfin do maksimum, to polecam Wam masaż zrobiony partner partnerce, mąż żonie, żona mężowi. Wspaniale działa i wprowadza wszystkich W dobry nastrój. Teraz, kiedy możemy już wychodzić na zewnątrz do lasu bez maseczki, taki spacer wpłynie wspaniale nie tylko na nasz organizm, na naszą fizyczność, ale także na naszą psychikę. Więc taki spacer Wam bardzo gorąco polecam. I gwarantuję Wam, jeśli postaracie się zawalczyć o ten Wasz spokój, o tą taką harmonię, o równowagę, to zrobicie sobie samym ogromny prezent, a ten spokój, którym będziecie emanować, on wpłynie na Waszych domowników, na wszystkich, którzy są w Waszym otoczeniu. I tego Wam życzę. Tego życzę również sobie. Trzymajcie się zdrowo i w równowadze. Pozdrawiam.